Parę dni temu ukazał się artykuł, z którego wynika, że Onet i pan redaktor Mateusz Baczyński dosyć, że tak powiem, głęboko zajęli się przeszłością Michała Adamczyka, również dziennikarza, redaktora z TVP, gwiazdy TVP podobno, szefa telewizyjnej agencji informacyjnej. Wzięli go na warsztat i gdzieś tam zapewne na podstawie cynku dowiedzieli się, że kiedyś tam toczyła się wobec niego jakaś tam sprawa karna i zapadł jakiś tam wyrok ciekawy i może warto byłoby się przyjrzeć tej sprawie. Sprawa sprzed dwudziestu kilku lat, więc praktycznie prehistoria, ale mimo wszystko tutaj dziennikarze Onetu się wybrali, zapoznali się z aktami sprawy i na podstawie tych akt sprawy został napisany ten artykuł. Oczywiście wyciągnięto co ciekawsze i bardziej pikantne fragmenty na temat całego zdarzenia, natomiast o ile w ogóle wydźwięk tego artykułu jest bardzo taki, bym powiedział, ostry i te opisy, czy relacje świadków znajdujące się w tej sprawie rzeczywiście wskazują, że tam naprawdę były poważne rzeczy się działy generalnie. To z drugiej strony jednak efektem całego tego postępowania był wyrok warunkowo umarzający postępowanie. Warunkowe umorzenie postępowania oznacza tylko tyle, że sąd, o ile nie ma wątpliwości co do tego, że dany oskarżony, czyli w tym wypadku Michał Adamczyk, jest sprawcą, to jednocześnie uznał, że wina i społeczna szkodliwość tego czynu nie są znaczne. Przy tych ostrych, że tak powiem, fragmentach i treściach zawartych w tym artykule, no brzmi dosyć, znaczy jest duży kontrast w kontekście tego, co zrobił ostatecznie sąd, bo żeby zastosować wobec kogokolwiek warunkowe umorzenie postępowania, czyli to jest taka instytucja, w której poddajemy sprawcę próbie, nie mamy wątpliwości, że się dopuścił danego czynu, jest winny, ale są szczególne względy, ta cała sprawa nie jest aż tak bardzo poważna, a dwa, że sprawca mimo wszystko daje nadzieję na to, że będzie jednak w przyszłości przestrzegał porządku prawnego, no i to też to, że no tak jak to sądy mówią, że coś tam, dane zdarzenie to był jednak incydent w jego życiu, które jest, że tak powiem, nie wiem, nawet godne pochwały, czy po prostu uporządkowane, stabilne i tak dalej. W tej sytuacji sąd się zdecydował na warunkowe umorzenie postępowania. I teraz mija dwadzieścia kilka lat i Onet wjeżdża z tym całym artykułem. No i należałoby sobie zadać pytanie, co dalej. Oczywiście TVP zareagowało szybko, pan Adamczyk został, że tak powiem, zdjęty z anteny, udał się na urlop, nieprzymusowy oczywiście, i wydał bardzo takie lakoniczne oświadczenie, w którym zaprzeczył, zdementował, że w ogóle do takich zdarzeń nie miało miejsca, co jest jakby ciekawe z punktu widzenia tego, że ma prawomocny wyrok i chyba go nie skarżył. I oprócz tego stwierdził, że sprawą już się zajmują prawnicy. A jak już się sprawą zajmują prawnicy, no to legalny vlog też się tą sprawą zajmie. I tak, czy tutaj mamy zapowiedź jakiegoś tam procesu sądowego? Jest to bardzo prawdopodobne. Uważam, że na kanwie tej sprawy dojdzie do, nazwijmy to, legalnej bitwy.
Tak jak już mówiłem, myślę, że tutaj Michał Adamczyk po prostu nie ma innego wyjścia, żeby ratować twarz w tej sytuacji. I teraz tak, ktoś, kto czytał ten artykuł, może sobie zadawać pytanie, no ale co on może zrobić, tak? Tutaj wszystko jest na podstawie akt sprawy, wszystko, co zostało opublikowane, to jest prawda, więc co on generalnie może zrobić? No i okazuje się, że jednak trochę zrobić może. Generalnie uważam, że ta sprawa to jest takie 50-50, może z jakimś tam nieznaczną przewagą na rzecz jednej czy drugiej strony. Teraz to w zasadzie trudno przesądzić na którą, ale mimo wszystko w tej sytuacji, w której został postawiony Adamczyk, chyba nie ma innego wyjścia, jak próbować swojej szansy i szczęścia w sądzie, bo jego reputacja po prostu została w tym momencie zszargana i już pewnie do końca życia będzie musiał się mierzyć tak naprawdę z ocenami i ze spojrzeniami tutaj przechodniów, tak, i wszyscy będą na niego patrzyli jak na damskiego boksera. Więc jedna i druga strona ma czym wojować. Dlaczego? Pierwsze, informacja o czyimś skazaniu, a tutaj nawet nie mieliśmy skazania, tu mieliśmy wyrok warunkowo umarzający postępowanie, ale to jest pełna analogia, jest generalnie sprawą prywatną. To leży w sferze prywatności każdego z nas. To, że Jan Kowalski, przeciętny, został skazany wyrokiem sądowym, nie uprawnia nikogo, żeby pobiegł i generalnie rozpowiadał wszędzie na mieście i podawał do, nie wiem, pisał o tym artykule, czy robił z tego program telewizyjny, że dana osoba została skazana. Sądy wypowiadają się tutaj jednoznacznie, to jest sfera życia prywatnego. Nawet jeżeli ktoś został skazany, nawet jeżeli negatywnie oceniamy każdy przypadek, że ktoś został skazany, to mimo wszystko przeciętny Jan Kowalski czy Janina Kowalska mają prawo tutaj do tego, żeby nikt się nie wtrącał w to i nikt nie rozpowiadał na temat tego, że zostali osądzeni. Już wspominałem o tym w swoim jakimś tam wcześniejszym wideo. Generalnie jest takie coś jak dodatkowy środek karny. Oprócz kary sąd na przykład może podać wyrok do publicznej wiadomości. To sąd decyduje o tym, kiedy wyrok zostanie podany do publicznej wiadomości, bo to ma być dodatkowa dolegliwość dla oskarżonego, który zostaje skazany. Więc to jest zawsze dodatkowa dolegliwość. I tutaj, jeżeli ktoś czytał ten artykuł, to widział na pewno, że Onet wyprzedzająco już tam takie zdania się zawarły, że dostrzega interes społeczny w tym, żeby podać te informacje do publicznej wiadomości i to tak oględnie to nazwali, że pan Michał Adamczyk to jest osoba opiniotwórcza, tak, on się jakby kieruje tutaj w jakimś tam stopniu tymi mediami publicznymi i generalnie szersza publika powinna wiedzieć, jaka jest jego przeszłość. Więc i to jest takie pojęcie też prawne, wykazują, że jest interes społeczny w tym, żeby ta informacja się przebiła i została właśnie w taki sposób zaprezentowana, jak tutaj została zaprezentowana. Interes społeczny rzeczywiście uchyla bezprawność naruszenia dóbr osobistych. Jeżeli oni opublikowali informację o tym, że był ten wyrok, naruszyli jego dobra osobiste w postaci prawa do prywatności, być może prawa do jakiejś tam czci. Natomiast w momencie, kiedy wykażą, udowodnią w sądzie, że był interes społeczny w tym, żeby opublikować to, no to wtedy do naruszenia dóbr osobistych nie dochodzi. To teraz co do konkretnej argumentacji każdej ze stron. Michał Adamczyk w tym procesie zapewne będzie budował ją o dwa aspekty. Po pierwsze, minęło już 20 kilka lat od popełnienia przez niego danego czynu. Michał Adamczyk, mając 20 tam kilka lat, był kimś zupełnie innym niż jest teraz. To była inna rzeczywistość, inne okoliczności. Ten bieg czasu, upływ tego czasu, moim zdaniem, będzie miał w tej sprawie niebagatelne znaczenie. Jest oczywiste, że jeżeli to miało miejsce kilka lat temu, to jasne. Natomiast jeżeli to jest zamierzchła przeszłość, to wyciąganie czegoś takiego na światło dzienne nie może być tak naprawdę moim zdaniem, przynajmniej widzę tutaj jakieś pole do budowania argumentacji, że wyciąganie czegoś takiego po tak długim czasie na światło dzienne trudno motywować czy też argumentować za tym, że jest to powodowane jakimś interesem społecznym. W szczególności, że sprawa została warunkowo umorzona, a to implikuje, że sąd stwierdził, że tutaj społeczna szkodliwość czynu i wina nie były znaczne. To jest, myślę, dosyć istotne z punktu widzenia tej sprawy. Druga rzecz to jest właśnie kwestia tego, czy ta sprawa, która ma charakter też taki trochę obyczajowy, no bo jednak tam są żony, kochanki, wczoraj koleżanki i to, że dotyczyło to właśnie tego romansu Michała Adamczyka. Czy to ma jakikolwiek związek z jego bieżącą działalnością? Bo to, że Onet jakby ocenia ją negatywnie, to co dzisiaj robi Michał Adamczyk, to jak prowadzi ten swój dyskurs w telewizji publicznej. No podejrzewam, że to się sprowadza do tego, że jest zwolennikiem tam obecnie miłościwie nam rządzących, a mocno krytyczny wobec opozycji. No i teraz będzie pytanie, czy ta sfera, która jego życia, czyli to mocno prywatna, tak, nawet jeżeli dopuścił się czynu kryminalnego, no to jednak mocno prywatne wątki związane z jego jakimś tam życiem też intymnym, czy to ma jakiekolwiek połączenie z jego bieżącą działalnością? To, że sprawuje eksponowaną publicznie funkcję, nie oznacza automatycznie od razu, że można publikować na jego temat te wszystkie informacje. Więc to nie jest tak, że Onet ma tutaj po prostu już sprawę ugraną w cuglach, bo uważam też nawet przez to, że Onet w tym artykule od razu wyprzedzająco jakby popełnił taką wzmiankę i dlaczego jakby publikuje ten artykuł, to znaczy, że to musiało przejść przez ręce prawników i myślę, że prawnicy Onetu nie byli do końca tacy super szczęśliwi treścią tego artykułu i tym, że no, myślę, że zapowiedzieli swoim mocodawcom, że to może być z tego legalna bitwa, proces sądowy i on może się skończyć przegraną. Sądzę też, że Onet odrobił swoje lekcje, tak i pracę domową i być może, jeżeli będą dysponowali materiałem dowodowym, w którym wskażą, że pan Michał Adamczyk komuś też mocno zaglądał w życiorys, kogoś prywatę mocno poddawał krytyce w tych swoich materiałach, czy też w swojej działalności, że tak powiem, zawodowej, w tej publicystyce, to w tej sytuacji Onet ma bardzo łatwą ścieżkę do wygranej. Tu już jest praktycznie 1 do 1. Jeżeli ty nam zaglądasz, że tak powiem, w życiorys, w CV, to my tobie też będziemy zaglądać. I tutaj nawet upływ czasu, nawet jeżeli to było 20 kilka lat temu, nie będzie miało znaczenia. Tylko w przypadku, gdy okaże się, że Michał Adamczyk tak naprawdę został tutaj, jak to widziałem gdzieś na Twitterze, ktoś zrobił hashtag TangoDown, czyli został zdjęty tylko dlatego, że był nawet niesprawiedliwie tutaj krytyczny albo nawet bym powiedział taki napastliwy względem osób, o których robił materiały. Jeżeli taki był, ale miało to tylko związek z bieżącą polityką, ciężko będzie bronić argumentu, że wyciąganie jego spraw takich prywatnych, nawet jeżeli dopuścił się takiego, a nie innego czynu, czy to może być powodowane interesem społecznym. Takim modelowym przykładem publikowania takich informacji ze sfery prywatnej jest na przykład, kiedy mamy polityka, który generalnie buduje swój kapitał na tym, że prawda, bardzo często chodzi do kościoła i jakby tym, że tak powiem, się z tym obnosi, jeżeli prawda, wszemi wobec tam takim pouczającym tonem mówi ludziom, jak mają żyć, że prawda, rodzina jest święta, no bo jest oczywiście, tylko jeżeli za jego słowami nie idą czyny, jeżeli okaże się, że osoba, która od innych wymaga, a jednocześnie okaże się, że ma, nie wiem, nieślubnego syna, rozwiódł się, czy tam jeszcze jakieś romanse miał w trakcie trwania swojego małżeństwa, no to jest interes społeczny w tym, żeby informować potencjalnych wyborców, że tutaj generalnie rozmawiacie z totalnym hipokrytą, który mówi wam, jak macie żyć. Tutaj powołuje się na takie konserwatywne, powiedzmy, wartości, a jednocześnie no, niezbyt im hołduje. I wtedy to, że ktoś opublikuje te kwestie prywatne mocno na temat takiego polityka, jest chronione interesem społecznym. W tym całym sporze, który może między stronami, jak to się mówi, zawisnąć, sędziowie kojarzeni z dobrą zmianą postanowili redaktorowi Adamczykowi dostarczyć troszeczkę amunicji i się chyba tak dosyć kreatywnie zastanawiali, jakimi tutaj argumentami mógłby się posługiwać w ewentualnym procesie o albo zniesławienie, albo naruszenie dóbr osobistych. No bo to, że redaktor Adamczyk był linczowany na X-ie czy tam starym Twitterze, to jest jasne, wiadomo przy takich tematach. I niektórzy prawnicy też, że tak powiem, trochę wcinali się w ten cały temat i tłumaczyli niektóre zawiłości związane z tą sprawą. Więc mecenas Górowski, który jest również wykładowcą akademickim, postanowił w 4 krótkich punktach wytłumaczyć, co to znaczy, że w wyroku warunkowo umorzono postępowanie wobec redaktora Adamczyka. W punkcie pierwszym sąd stwierdza, jesteś winny i nie budzi to żadnych wątpliwości. Nie daję ci kary, bo to, co zrobiłeś, nie było aż tak złe. Jak minie okres próby, czyścimy ci papiery. Nie jesteś skazany w rozumieniu prawa. To, co napisał mecenas Górowski, w dużym uproszczeniu zgadza się i myślę, że to uproszczenie zostało, jakby celowo ta instytucja została tutaj tak uproszczona, bo gdyby cytować przepisy, to może nie każdy by się tam połapał, o co chodzi. W krótkich, 4 takich wyrazistych punktach streścił, o co chodzi z tym całym warunkowym umorzeniem. I postanowił go za to, że tak powiem, nie wiem, połajać pan sędzia Jarosław Dudzicz, który od razu ofensywnie przeszedł do tego, tak trochę ad personam bym powiedział, więc niezbyt ładnie, że mam nadzieję, że nie uczy pan tak swoich studentów. Wyrok warunkowo umarzający postępowanie karne nigdy nie przypisuje sprawcy winy, bo gdyby tak było, sprawcę należałoby skazać. Chyba czas powtórzyć podstawy. <clears throat> Klasa sama w sobie. Tweeta sędziego Jarosława Dudzicza, zaraz powiem jakby co na ten temat sądzę, jakby podała dalej pani sędzia Trybunału Konstytucyjnego obecnie Krystyna Pawłowicz, która napisała, że na marginesie sprawy redaktora Michała Adamczyka sędzia Jarosław Dudzicz w odróżnieniu od wielu innych wie, co pisze. Później tam jeszcze to wszystko w poparcie tej całej teorii, którą zaraz wyjaśnię, co pan sędzia miał na myśli albo chciał mieć na myśli. Jeszcze to poparł sędzia Nawacki, który jest tam z Olsztyna i on też ogólnie jest kojarzony raczej tak mocno politycznie przez ostatnie lata. Więc co pan sędzia Dudzicz chce osiągnąć tutaj swoją teorią, bo później jakby rozwinął swoją myśl. Chodzi mu o to, że formalnie w wyroku jest sentencja i w wyroku takim warunkowo umarzającym postępowanie nie ma takiego punktu, że sąd uznaje kogoś za winnego, tak jak to jest w typowym wyroku skazującym. Sąd uznaje kogoś za winnego i później za to orzeka karę. Tak wygląda formalnie każdy wyrok skazujący. Natomiast w wyroku warunkowo umarzającym postępowanie sąd pisze od razu, że sąd w punkcie pierwszym warunkowo umarza postępowanie wobec takiej osoby na okres próby od roku do 3, tam w zależności jak sobie sąd wybierze, ewentualnie jakieś tam inne jeszcze punkty się w nim znajdują, jeżeli sąd uznaje za stosowne jakieś tam koszty postępowania. I pan sędzia Dudzicz na takiej, bym powiedział, bardzo literalnym i formalistycznym podejściu do kwestii treści wyroków buduje argumentację, że w związku z tym wyrok warunkowo umarzający postępowanie nie powoduje obalenia domniemania niewinności. A skoro tak, to w świetle prawa redaktor Adamczyk jest nadal osobą niewinną. I teraz to ma oczywiście swoje dalsze konsekwencje i tu dlatego mówimy o tej amunicji, bo chodzi o to, żeby później redaktor Adamczyk w sądzie mógł powiedzieć, że w świetle prawa jest osobą niewinną i w tym kontekście wszystkie tutaj sugestie zawarte w tym artykule są zniesławiające albo naruszają jego dobra osobiste. Nie wiem, gdzie zacząć, ale chyba najprościej będzie powiedzieć tak. Zgodnie z artykułem 66 Kodeksu Karnego warunkowo umarza się, sąd może warunkowo umorzyć postępowanie wobec sprawcy, którego wina i społeczna szkodliwość czynu, którego się dopuścił, nie są znaczne, ale jednocześnie sąd nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że dopuścił się tego czynu. Więc ta prawnicza ekwilibrystyka pana sędziego spotkałaby się raczej z, że tak powiem, ironicznym uśmiechem składu rozpoznającego taką sprawę, bo jeżeli to miał być argument, który generalnie wali Onet na kolana, no to nie sądzę. To byłoby wręcz śmieszne stanąć przed sądem rozpoznającym sprawę o naruszenie dóbr osobistych i twierdzić, że skoro moje domniemanie niewinności nie zostało obalone, to oni mnie pomówili bezprawnie i naruszyli moje dobra osobiste. Onet poinformował o faktach. Kwestia, gdzie Onet zawinił, to nie jest tutaj. To nie jest ta parafia. To, że Onet opisał, załóżmy na potrzeby tego wideo, zgodnie z aktami wszystko i jakby wiernie przytoczył zarzuty, jakie były stawiane, to, że nie został wydany wobec redaktora Adamczyka wyrok skazujący, nie oznacza, że nie jest sprawcą tych czynów i że nie ponosi za nie winy, bo treść artykułu 66, to co przed chwilą przytoczyłem, jeżeli sąd warunkowo umorzy postępowanie, to implikuje to, że był winny, że jest sprawcą i sąd nie ma żadnych wątpliwości. Nie można warunkowo umorzyć postępowanie wobec osoby niewinnej. To byłby absurd. To by oznaczało, że sąd warunkowo umarza postępowanie w sytuacji, kiedy No nie dość, że nie tylko ma wątpliwości co do tego, że ktoś jest winny czy niewinny, ale jeżeli był przekonany, że jest niewinny, to musi uniewinnić. I ja nie wiem, co oni generalnie tam, że tak powiem, myśleli sobie publikując, tak, ale już wiem, że wielu prawników zachowało sobie żeby dla przyszłych pokoleń te piękne tweety pana sędziego Dudzicza. Pani sędzia Krystyna Pawłowicz, jak zobaczyła generalnie, jak został rozpracowany na czynniki pierwsze pan sędzia Dudzicz przez innych prawników, którzy przeczytali te tweety, no to kazała mu się lepiej przygotować do wypowiedzi i następnego dnia mieliśmy cały wąteczek z taką teorią, że po prostu aż za długo by zajęło, żeby to rozpracowywać i tak naprawdę nie ma jakiejś tam <laughs> większej potrzeby, bo przepis jest tak czytelny, tak jasny, a intencje są bardzo nieczyste ze strony pana sędziego Dudzicza, któremu tam zresztą właśnie wtórował ten sędzia Nawacki. Być może panowie sędziowie przywiązali się tutaj za bardzo do tej magii panującej na sali sądowej i być może uwierzyli też w to, że ich wyroki zmieniają historię, czy też zmieniają rzeczywistość, zmieniają fakty. W pewnym sensie zmieniają na przykład sytuację podsądnych, kiedy z wolności trafiają do zakładu karnego. Natomiast to, że zapada wyrok uniewinniający czy wyrok skazujący, to jest tylko pochodna. To jest tylko pochodna faktów. I nawet jeżeli nie zapadł ten wyrok skazujący, stwierdzający według sędziów winę, to i tak fakty tutaj są jednoznaczne. I to, że Onet je przywołał, to pytanie, czy zrobił to bezprawnie, jest gdzieś indziej. Problem prawny tej sprawy leży w zupełnie innej parafii. Sędziowie wybrali po prostu najgorszy, ci sędziowie wybrali po prostu najgorszy sposób tej obrony, jaką mogliby, ośmieszyliby się w sądzie. Gdyby byli pełnomocnikami Adamczyka, po prostu ośmieszyliby siebie i ośmieszyliby swojego klienta. Natomiast to, co powiedziałem na samym początku, redaktor Adamczyk ma amunicję, żeby walczyć w tej sprawie i ma szansę na to, żeby tę sprawę wygrać. Bo to, że została opublikowana na jego temat prawda, nie oznacza, że ona nie jest zniesławiająca i nie oznacza, że nie narusza jego dóbr osobistych. Prawda też może zniesławiać, prawda też może naruszać dobra osobiste, wbrew takim powszechnym intuicjom. Więc tu jest jakby coś, co można ugrać. Natomiast, żeby była też jasność, to, że sąd stwierdzi naruszenie dóbr osobistych, to stwierdzi, że zostały naruszone dobra osobiste w postaci prawa do prywatności, a nie to, że Onet kłamał. A myślę, że w tej sytuacji oczywiście redaktorowi Adamczykowi najbardziej by zależało na tym, żeby do publicznej wiadomości przebił się komunikat, że Onet kłamał w swoim artykule albo że coś przeinaczył w sposób rażący. To się raczej nie stanie. Ale nie czarujmy się już tak kończąc. Tutaj nawet wyrok korzystny dla redaktora Adamczyka no na pewno już nie wróci, pewnych szkód nie naprawi. Tak? Nie ma takiej mocy, chociaż sędziowie Dudzicz i Nawacki być może w coś takiego wierzą. Dobra, tyle ode mnie na dzisiaj. Zostawcie suba i lajka. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku niedługo.